Dzień dobry, witam panie, panowie na moim kanałku. Na początku dziękuję za te subskrypcje. Odzew był bardzo fajny. Przybyło, brakowało tam niecałe 20 do 4000, a już jest 70 ponad, także dziękuję bardzo. Ujaśniaczków co wczoraj wysprzątałem, pomimo że była niedziela, to wczoraj posprzątałem gołębnik. Wysypany sandezją. Młodziaczka pokażę wam tu jednego, bo jest 5. Jest tu jaśniaczek. Dziobie mnie, niedobrznik. Chyba będzie na biały ogon z fartuchem lub takie wylot przeplatany, taki jak ja lubię najbardziej, wyloty przeplatane. Nie każdy lubi, jedni wolą na biały ogon, jedni na szary, a ja lubię właśnie wyloty i to najfajniejsze są takie przeplatane lub jakieś takie boczne. Takie lubię najbardziej. Są jeszcze dwa wyszwanczyki młode tutaj. No. Jeden taki wygląda, jakby czarny był, ale jeszcze tak słabo widzę. Wygląda prawie jak czarny. Albo taki czerwień będzie mocna. Zaraz go do słońca wyniesiemy. Nie, czerwony, ale taki mocno czerwony, będzie aż bordowy. A drugi jest jaśniejszy, chyba będzie żółty. Nie, też czerwony, ale jak jaśniejszy, zobaczcie, jaka różnica w kolorze. I są jeszcze dwa te czarne berliny tutaj, o. O, jasne. Słuchajcie, ganiam. Zacząłem je ganiać. Dzisiaj będzie chyba czwarty dzień. Kawę przyniosłem ze sobą w kubeczku. Czwarty dzień zacząłem jasne ganiać. Tam sąsiedzi próbują podganiać, przeruszać. I teraz tak, po tym ganianiu, no to coś tam się chyba rozpadło ze 3 sztuki po wiosce. Takie najmniej latające. To jest wiadomo, to żadna strata, bo tracimy głupie gołębie. To żadna strata, to liczyłem, że więcej się rozpadnie, ale rozpadło się tylko ze 3. Gorzej, że w środę było tak ciepło, że zerwało mi się ich chyba ze 20 parę i poszły w świat. No powiem tak, większość wróciła, ale czy 100% to na pewno 100% nie wróciło. Także tych gołębi bardziej szkoda, bo te gołębie były te, że tak powiem, ze szczytu, czyli takie najlepiej chodzące. No bo parzyć im się chce, wiadomo. Dlatego teraz otwieram je dopiero o godzinie 14. Ganiam, no i tam z pół godziny do godziny sobie chodzą po ziemi. Także dzisiaj na razie ich nie otwieram, jeszcze trochę poczekam, bo jest 11 godzina, chociaż tak do pierwszej i później zgonimy, to wam, słuchajcie, nagram jak to lata, a lata coraz lepiej. Coraz dłużej się trzyma w kupce, później się rozpadają, no ale To i tak naprawdę na ten, jak dzisiaj będzie czwarty dzień ganiania, to dopiero były 3, to i w porównaniu do tego, że te gołębie były nieganiane, ile było tych gołębi nieganianych, także jest fajnie. Jest fajnie, jest nieźle. Dobra, na razie zrobimy pauzę, a później dogramy jak je zgonię. Nie czekamy do pierwszej, jedziemy od razu. Zobaczcie, bez wiechy, ale weźmiemy wiechę, żeby ich trochę podtrzymać w górze. Zobaczcie, 100% gołębnika. Nie wszystkie dobrze latają, ale coraz lepiej w statku. Jak im dłużej, im częściej będzie się ganiać, a tak jak mówię, do 7 mam wolne, to je trochę nauczymy latać w statku. O, już parę minut się trzymają w stadzie. Za każdym gonieniem będzie coraz lepiej. Jak się jasne przelęgną, to będą nie do złapania. A na razie to jest, jak to mówi się, wojsko najemne. Dziś są, jutro ich może nie być. Już zostawiłem wiechę, bo o, zobaczcie, no coraz za tydzień to będą śmigać jak później jak się ich tutaj nazbiera na gołębniku ze 20-30, to zgonię jeszcze raz. Parę już tam poszło w świat. Widzicie, ta cząstka jedna szybciej kręci, druga połowa gorzej, ale to się nie ma co dziwić. Ogólnie zobaczcie, no jak na czwarty dzień ganiania to... Ale staram się tu o zdrowie zadbać, nic im, słuchajcie, nie brakuje. I można powiedzieć czwarty dzień ganiania i znowu Huberta chodzą najlepiej na wsi. Także dałem fory sąsiadom, ale nie skorzystali. Muszę je ganiać, bo tak to by się same zrywały i uciekały, a tak jak ich poganiam, no to słuchajcie, to ten... Coś tam spada, ale to jest dobrze. To się trochę wychodzą, wychodzą, to później są spokojniejsze.
Próbują się trzymać, pomimo że ten ogon się ciąga, ale tak to próbują się. Zobaczcie, ile to trzeba tak naprawdę 2 tygodnie i gołębie zasuwają, jak się odpowiednio zadba o gołębie. Także tu czas popasu się skończył. Teraz jest tylko gonitwa i parzenie, bo one muszą się przeląc, muszą mieć swoje duki, muszą złożyć jajka, musi coś się w tym gołębniku trzymać. Jak nie będzie lęgów, nie będzie ich tu nic trzymać, to one będą ginęły zawsze. O, zobaczcie. Czwarty dzień ganiania. I już żaden sąsiad nie dopędzi. Widzicie? 40 gołębi, było 37 nieganianych. No to pewnie może tu one siedzi 5, 3 stracone i zobaczcie, jak to ładnie daje. Dobra, robimy pauzę na razie. Zobaczyliście, że Hubert ganiać umie. A teraz już się będą rozwalać, już nie będzie co nagrywać. <clears throat> Nie wszystkie jeszcze mają tyle siły, żeby chodzić tak długo. Ale przypominam, to jest czwarty dzień ganiania. Pauza, panowie. Wiadomo, że jeszcze coś tych gołębi zginie, ale było 160 jasnych, przy puszczaniu zginęło naprawdę niewiele, więc pomyślałem sobie, że mogę sobie pozwolić na stratę 20-30 jasnych jeszcze, bo tak naprawdę na lęgi te 120-130 to spokojnie mi starczy. I tak oprzemy całą hodowlę na swoich młodych. No, zjeżdżają, ale już nie będę drugi raz zganiał dzisiaj. Coś tam poszło, ale powiem wam, że jak idą, nawet tam idą, giną, ale wracają, w większości wracają te gołębie. Także one olej mają, tylko że, no mówię, idą, bo nie mają pary, albo jeszcze duk nieobrany i one idą. Teraz to podstawa to tylko je poparzyć. Czajeczki sobie duk znalazły. Znalazły, siedzą w duku. Samica już pewnie będzie niosła jajko, bo samiec to chodzi super. A samica już siedzi długo w duku, to może zniosą jajka. Dobra, pauza. Już tam ganiają nad laskiem. Kolega Janek tam gania, bo parę jasnych, 4 jasne przynajmniej poszły właśnie na tamtą wioskę. Chodzą nad olszakiem tym wysokim, a nie będzie jej widać. Musicie mi zaufać, że tam są. Gania.
Górą jest też chyba dużo pojedynczych. No ale tego można było się spodziewać. Wczoraj też tam kilka poszło na tamtą wieś, ale wróciły. Ile ich tu może schodzić? No ze setka chodzi. Pewnie no może z 80. I jeszcze pewnie z 15 pojedynczo, bo tam jest wysoko 3, 6. No za wcześnie, ja trochę otworzyłem, ale dzisiaj wyjątkowo, bo nagrywam dla was film. A tak to o 14, jak ganiam, już jest tak szarówka, to już tak, słuchajcie, nie uciekają, już się boją, trzymają się domu, a dzisiaj jest troszkę za wcześnie. Jeszcze słyszę, że kury coś szaleją, będzie jeszcze jastrząb może. O, wrócił jeden właśnie z tamtej wioski. Już wali tutaj na bombę. O. Ciekawe, czy wszystkie usiądą, bo tak nie zawsze wszystko jeszcze siada. Uspokajam je fiukaniem. A się wkręciły. Dobra, sypiemy lepsze papu i czekamy, aż reszta wróci. Z tych, co widzę, to jeszcze nade mną są bardzo wysoko. 3 i 2 idą z tamtej wioski. Albo to nie są pocztowe. Takie szare, to mogą być jakieś inne ptaki. Dobra, jeden chodzi jeszcze na tamtej wiosce, czwarty, co widzę, nad zaciągiem teraz. A jak usiądzie, no to trudno. Strata musi być wliczona. A tak jak mówiłem już, 120-130 to jest, słuchajcie, świat i ludzie na lęgi. Jak widzicie, jest materiał. Cały sezon będą tutaj o nie dbane. Później przepierzą się ładnie. Będzie armia na ten. O, wraca jeden, ale jeszcze się waha. Z tamtej wioski chodzi ich tam na pewno jeszcze kilka. Ze czterech chodzi. No i tutaj mamy nad nami trzech. Także przynajmniej ze 7 jeszcze nie usiadło.
Ale może wrócą, miejmy nadzieję, że wrócą. Wróble się tu u mnie stołują w gołębniku. Ładne te jasne są. No muszę powiedzieć, że są ładniejsze niż żołobniki. Widniej w budzie. Taki kok przyleciał kiedyś, wypuściłem go gdzieś tam, przyleciał znowu i tak lata. Niech tam na razie lata. A jeszcze są tutaj nad głową dwa, widzę te jasne. A były trzy. O, są następne dwa, wracają z tamtej wioski. Tu jest jeden. Także, o, jest kolejny, wrócił z tamtej wioski, kolejne dwa. Także widzicie, przychodzą. Na filmie nie będzie widać tego, bo to wysoko. Ale już się wychodzą, już się nie będą więcej zrywać. No. O, to ganianie jeszcze się wiąże z ryzykiem. Tam nad laskiem widać te gołębie, ktoś tam gania. Janek gania te gołębie. Może i coś tam siąść. Gołębiowi się nigdy nie wierzy. Dobra, panowie zrobią. O, wracają kolejne dwa z tamtej wsi, zobaczcie. Będzie je teraz raczej widać. Jeden klepie, drugi chodzi. Reszta nad głową już się opuszczają. O, już tutaj wróciły. Tamten jeden jeszcze chce wrócić. No, nie, wraca z powrotem w moją stronę. Nie, odbije jeszcze na tamtą wioskę. O, tam ich jeszcze ze dwa chodzi wysoko nad tamtej wsi. Ale już nie zbliżam, czekamy. Tu już naklepiąco. O, tu naklepiąco, tu naklepiąco. Tu, tu. Tu jeszcze, mówię, dwa, trzy wróciły stamtąd. O, już się będą obniżać. Tam na chmurce dwa widać. O, jest ich tutaj na pewno 3, 6, 7 na pewno. 8, 8, 8 jeszcze w powietrzu przynajmniej. Tych, co widać. Jeden wrócił. Samiczka na biały ogon. Nie wiem, dlaczego jeszcze sobie nie znalazła samca, bo samce gruchają. A. Dobra. O, jest następny. Wylot przeplatany. Od razu do budy. Ale jeszcze kilka w powietrzu. O, tutaj jest jeden na biały ogon, tu jest następny na biały ogon.
Że mówią, uciekają, ale wracają. Nie głupie gołębie, dlatego nie mam co tu szaleć, niech się parzą te gołębie. Dziś wyjątkowo otworzyłem wcześniej dla was, ale tak to będę je otwierał dopiero o godzinie 14. Już tak pod wieczór, żeby bały się odchodzić od domu. No tam, tu jest jeden, tu są kolejne dwa. To będzie 5, ale jeszcze były, jeszcze 3 były, ale nie widzę na ten czas. A tam gania jeszcze pan Mietek taki, on miał tak dużo tych gołębi, o. Nie wiem, czy będzie widać, bo ja nic nie widzę. No, mają chłopaki radość. Ale Huberta gołębie to zawsze gdzieś pójdą, polecą, odejdą. Ja jakoś mam gorzej. No są tu 3, 4, 5. A nie, to wszystkie są. Wszystkie są. Ale jeszcze się nie wychodziły. Tu jeden, tu drugi, tu trzeci. A w górze jeszcze wysoko dwa. Dobra, panowie. O, tam pan Mietek ma dużo. Też mu ładnie chodzą. Nie mogę powiedzieć, że część to mu ładnie tam chodzi. Tak z 300 to ładnie chodzi, a drugie 300 gorzej. Ale jak na tyle gołębi, to nie najgorzej. O jest. Są tu, ale jeszcze się nie wychodziły. Dobra, pauza, bo się filmu za dużo nazbiera. I wylądował czwarty. A tu jest piąty, szósty, siódmy. I górą przyszedł ósmy. I tam jeszcze jest jeden, to pewnie dziewiąty. Mogło ich i dziewięć, i przecież nie wszystkie policzyłem. Ale mówię, no wracają. Nie głupie te gołąbki, no ale jasne, to gołąb z charakterem. Dopóki on tu sobie nie znajdzie samicy i gniazda. Z żołobnikami też było podobnie, to... O, pana Mietka ładnie tam dają. Kurczę, ale jak to wam nagrać, żeby to było widać? Gdzieś tutaj chodzą. O. I zobaczcie, taki gołąb wyganiali się na tamtej wiosce, wyganiali bez pary. Wrócił, tak? On dostanie parę i zniesie tutaj jajka, to to już będą gołąb później nie do złapania. Schodzą się, jeszcze dwa przyszły, więc to było ich 9 w górze na pewno. No, takie gołębie trzeba szanować. Dostaną parę, zniosą jajeczka.
Znowu będę rządził. <laughs> Żartuję, panowie. Wszystko. Ale to naprawdę, to dobrze o takich gołębiach świadczy. Też na biały ogon z fartuchem, też jest ten na biały ogon z fartuchem. Waha się, zobaczcie. O. Też samica właśnie. Najgorsze te samice, bo samiec to sobie coś zawsze przygrucha. Te samice nie chcą się parzyć na wolności, nie chcą, nie chcą, uciekają. Ale już teraz się wyciszyły. Widzicie, wszystko po ganianiu weszło do budy. Także już będzie teraz spokój. Teraz będzie parzenie już. No już niebo czyściutkie, nie widać ani sztuki. Że może i coś tam zginie zawsze. Na pewno coś tam zawsze zginie. Ale jeszcze w budzie jest dużo. Aby się tylko fajnie teraz poparzyły, to mi starczy. No. Ten ryś też ładnie grucha, a sobie nie może znaleźć samicy. Ten ryś przywieziony razem z czajkami od kolegi Damiana. Pozdrawiam, Damianie. Jak oglądasz, ojca też, to on jest. No. No i co? Dzisiaj jest poniedziałek, jutro Wigilia. Więc żeby nie zapomnieć, dla wszystkich oglądających, subskrybujących zdrowych, wesołych świąt. Jako że teraz mam do 7 wolne, to będą filmy częściej. Myślę, że tak co drugi dzień coś się uda nagrać. Tutaj się para jasnych parzy. On na siwy, ona na jedno wylotka parzy się. No tak. Trochę się parzy, trochę się nie parzy. Także jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt. Nie wiem, ile się filmu nagrało. Dzisiaj go w poniedziałek wstawię. Jeszcze tak dodając, to mówię, jest dużo sposobów, słuchajcie, na trzymanie gołębi.
Ale moim zdaniem to we wszystkim trzeba mieć umiar. No i jasne, już uciszone, uspokojone. Po ganianiu wychodziły się, które chciały pójść dalej, to poszły. I teraz już będzie tylko popas. A też jak ja bym to tak długo popasał, a później zgonił, to... A tutaj to już wiem, że choć jeszcze tutaj może kilka nie chodzi super, to na razie do młodych zostaną. Ale większość już lata i potencjał ma. Sezon przelatają. Będą latać. Dobra, kończę, nie przedłużam. Zdrowych, wesołych świąt raz jeszcze. I do zobaczenia. Myślę, że w święta coś tam nagram.